Przeprocedowany przez Sejm. Być może zdarzy się tak, nie czytałem porządku Sejmu, który rozpoczyna się w środę, pojutrze. Być może na tym jednym posiedzeniu Sejmu przejdzie to wszystkie czytania projektu ustawy i będziemy mieli gotową ustawę i w oparciu dopiero o te rozwiązania będziemy w stanie zliczyć, jaki byłby faktyczny koszt dla gminy Szerzyny wejście w porozumienie po to, żeby zapewnić dodatkowo przejazd Czermnej przez Szerzyny i następnie połączyć ze Swoszową. Na dzień dzisiejszy nie ma też jednoznacznego stanowiska w zakresie skomunikowania w powiecie tarnowskim. To jest pytanie do radnych powiatowych, jak powiat tarnowski zamierza to rozwiązać, bo my mówimy tutaj o połączeniach do Jasła. Natomiast pamiętajmy, że też brakuje bezpośredniego połączenia czy też komfortu jazdy na tej linii tarnowskiej i należałoby także zapytać radnych powiatowych, jaka jest wizja powiatu, bo to na powiecie spoczywa obowiązek zapewnienia połączeń komunikacyjnych w świetle tej nowej ustawy. Umówieni jesteśmy tak ze starostą jasielskim, że jak zostanie wydana ustawa w ramach rządowego programu, to wówczas odbędzie się już spotkanie na kanwie tych ustaleń i regulacji prawnych, które wchodzą w życie. Bo dzisiaj no to jesteśmy de facto wszyscy w zawieszeniu, jak i ten związek komunikacyjny, on funkcjonuje, rozlicza sobie koszty. Natomiast jeżeli mielibyśmy wyłożyć 100 tysięcy złotych, to my musimy szukać innych rozwiązań, które są po prostu tańsze i które zapewnią połączenia pomiędzy Czermną a Szerzynami, czyli zapewnią mieszkańcom Czermnej dojazd, tak jak do tej pory było minimum te 3-4 kursy dziennie. Wiemy także, że ta linia nie była mocno obłożona, bo o tym mówił pan skarbnik na komisji przy rozliczeniach tego kursu. Było to około 100 pasażerów miesięcznie, czyli zakładając 22 dni przejazdowe, bez weekendów mamy około 3-4 pasażerów dziennie na 4 kursy, czyli to jest jedna osoba, która jedzie w autobusie. Więc to jest takie zapotrzebowanie, biorąc pod uwagę średnią tych ostatnich miesięcy, to też musimy mieć świadomość. Natomiast no, nie możemy mierzyć tym, że jeżeli jedzie jedna osoba, no to mamy jej nie zapewnić dostępu, bo większość tych osób chce załatwić sprawy albo administracyjne, albo zapłacić podatek, albo dojechać do urzędu i ten komfort dla mieszkańców, którzy nie dysponują własnymi pojazdami, którzy mają ograniczone możliwości finansowe, po prostu musi być. Dziękuję.
Jak już jesteśmy przy tym temacie, to panie wójcie, tu się zgadzam w zupełności, że nie możemy tego przeliczać na zyski, bo nie wszyscy mają samochody i muszą się dostać w jakiś sposób do gminy czy do powiatu. A tutaj czy to brak wejścia do tego związku nie będzie kolidował z tym, że będą zawieszone kursy z Jasło gmina?
Nie.
Nie będzie. A proszę mi powiedzieć jeszcze, czy pan...
Te dotychczasowe są utrzymywane. Na dzień dzisiejszy tą różnicę kosztów na tej trasie pokrywa gmina Sporyszyny, bo oni są przywrócani te koszty.
A proszę mi powiedzieć, czy z powiatu jaślskiego wszystkie gminy weszły do tego związku?
Z terenu samego powiatu jasielskiego chyba bez Brzostku.
Brzostek to powiat dębicki.
Brzostek jest, przepraszam, jest dębicki, czyli powiat jasielski wszystkie, tak.
Jest dębicki.
Bo jeszcze są połączenia z Jasła do Brzostku obsługiwane i oni nie są w porozumieniu na dzień dzisiejszy.
Czyli 100 tysięcy rocznie to jest dopłata.
To byłaby dopłata do tego, żeby utrzymać te dwie linie, które są do Żurowej i do Czernej z przedłużeniem pomiędzy Czerną a Szerzynami i wjazd do Swoszowej. Tak to zostało skalkulowane podczas posiedzenia zarządu z udziałem wicestarosty, który odpowiada za komunikację. I tutaj tak samo, drodzy Państwo, też jest temat teraz w świetle nowej ustawy do tego, żeby usiadł powiat tarnowski z powiatem jasielskim i trzeba uzgodnić połączenia, bo jesteśmy na granicy. Ja nie jestem w stanie ponad głowami, to już nie jest moja rola, bo to jest rola samorządów powiatowych, żeby wypracować złoty środek też w tym zakresie. Bo tak samo połączeniami, jak Państwu wspominałem, jest zainteresowany powiat gorlicki, który też by uruchomił połączenia bezpośrednie do Biecza, bo ma pełną świadomość, że to są bilety dla młodzieży i to jest subwencja. Na dzień dzisiejszy z tego, co patrzyłem w statystyki, to jest wykupywanych, jak mi pamięć nie myli, 65 biletów miesięcznie na trasie do Jasła przez mieszkańców gminy Szerzyny. Miesięcznie. No, liczę, że z tego będzie około 15 to mogą być pracownicze, bo nie mam takiego, nie mieliśmy takiego rozdzielenia. Pozostałe to będą uczniowskie. To jest subwencja, więc to jest też powiaty. Ja zwracałem na tę uwagę staroście, wicestaroście jasielskiemu, że nie może patrzeć przez pryzmat kosztów, bo im się to wraca w subwencji, którą otrzymują na ucznia i zapewnieniu szkół, które prowadzą.
To panie wójcie, proszę mi powiedzieć, to kiedy to będzie przywrócona ta linia Czerna Szerzyny i czyli będzie to obsługiwał prywatny przewoźnik, jak mam rozumieć, tak? Bo czyli nie wchodzimy do tego związku?
Proszę wskazać prywatnego przewoźnika, który byłby zainteresowany. Pan radny czy pani sołtys, na ten temat już rozmawialiście państwo ze mną, tylko ten prywatny przewoźnik, który jest czerny, nie ma kasy fiskalnej, powiedzmy sobie szczerze.
Tak, tak.
I on mówi, że jemu się nie opłaca zakup kasy fiskalnej, jeżeli później by te połączenia miały być uruchomione.
No to jasne.
To nie jest problem, bo jeżeli zakupi kasę fiskalną, która notabene, jak mi pamięć nie myli, w przepisach skarbowych w połowie, panie skarbniku, jest zwracana, tak? Zakup kasy fiskalnej, my możemy te połączenia uruchomić już, ja jestem zgodny co do tego. Tylko nie ma przewoźnika, który miałby kasę fiskalną.
No, czyli tu jest już, można powiedzieć, wiadomo, nie wchodzimy do tego związku.
Na tych warunkach, które jest, na pewno nie. Natomiast mamy rozwiązanie.
Czyli będzie jeszcze tu rozmowa o tych warunkach?
No będzie, bo czekamy, jaka będzie ustawa. Pytanie, czy w ogóle ostoją się jeszcze te związki komunikacyjne. No mamy ustawę, która ma rozwiązać połączenia lokalne w ramach rządowego programu Połączenia Plus, czy jak one są zwane, prawda? I być może zdarzy się tak, jak posłowie przegłosują, że nie będzie z tych związków, będzie to inaczej rozwiązane. Co więcej, pamiętajmy, że gdzieś w zamrażarce sejmowej, o tym czytałem na stronie administracyjnej, jest projekt ustawy, żeby w ogóle przekazać kwestię połączeń samorządom wojewódzkim. I kiedy rozmawiałem z powiatem tarnowskim, z Wydziałem Komunikacji, to czemu u was nie powstał związek komunikacyjny? Mówi, bo czekamy, aż to zadanie przejmie województwo. No więc
Dobrze, dobrze.
ja tutaj nie mam narzędzi i instrumentów, żeby na dzień dzisiejszy, kiedy mamy projekt ustawy, który będzie procedowany, wypowiedzieć się wiążąco i powiedzieć, że tak będzie. Gdyby nie, jak gdyby, no może nie tak, że gdyby nie program rządowy, tylko że gdyby tutaj nie było zmian w tym obszarze, no to byśmy starali się te koszty zbić i wejść w to porozumienie albo w jakiś sposób związać się z listem intencyjnym. Natomiast na dzień dzisiejszy, jeżeli jest możliwość dofinansowania, to trudno pchać się w koszty, jeżeli być może będzie możliwość, czy na pewno będzie możliwość, bo takie jest założenie rządowe, otrzymać dofinansowanie w tym zakresie na te połączenia.
Dobrze, moje drugie pytanie, jak mogę. Panie wójcie, proszę mi powiedzieć, czy nasza gmina wchodzi w projekt Bezpieczna Małopolska dla Ochotniczych Straży Pożarnych?
Decyzji nie podjąłem. Dziś się ukazało, czy wczoraj oficjalnie ogłoszenie o bezpiecznej Małopolsce. Nie ma jeszcze analizy w tym zakresie, no bo to jest temat, który gdzieś mi został wydrukowany, leży na biurku i jeszcze go nie sczytałem. Więc nawet oprócz tego, że jako strażacy mamy informację, że jest możliwość finansowania dla jednostek spoza krajowego systemu zakupu mundurów służbowych, dotychczas zwanych galowymi, to żadnej innej analizy nie było. Zamierzam zwołać zarząd gminny, żeby się nad tym tematem pochylić i też niech się wszyscy wypowiedzą.
Ten program tak samo małopolski przewiduje, że mogą ubiegać się o dofinansowanie jedynie jednostki spoza Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Wysokość jest tylko 50% dofinansowania, drugą połowę trzeba wkładu własnego dołożyć.
I moje ostatnie pytanie. Panie wójcie, kiedy rozpocznie się montaż tych progów zwalniających w centrum Czerny?
Powiatowy Zarząd Dróg w Tarnowie udzielił mi odpowiedzi na moje wystąpienie, pisząc, że one nie rozwiązują problemu komunikacyjnego w Czernej.
Dziękuję.
Pan przewodniczący też.
Ja mam tylko do pana przewodniczącego, jeśli chodzi odnośnie tego chodnika, bo w tym roku przypada kolej na budowę chodnika w Szerzynach. Co tam na tym projektowanie, tak żeby później nie stało się, że w Szerzynach nie będzie robiony, a ten chodnik przejdzie do Ołpin. Bo to miało w kolejności być miejscowościami. W przyszłym roku Ołpiny, tak?
Panie Radny, już odpowiadam. Tak jak mówiłem już na 28 grudnia przy uchwalaniu budżetu, że tylko dlatego składam taki wniosek. Jeśli będzie finansowane, to z Piątki Morawieckiego, jak się to mówi, 80% dofinansowania, więc po prostu byłoby szkoda nie zrobić takiego chodnika, gdybyśmy dostali 80%. Bo wiemy doskonale, ile powiat daje do chodników, dokłada na terenie gminy, czy to jest teraz 90 tysięcy, o ile się nie mylę. Jeśli by było tu 80%, to z tego co wiem,
Mniej. Mniej jest w tym roku jak w tamtym.
no a z tego co wiem, kryteria jeszcze nie są znane programu rządowego, więc tutaj moje pytanie było, czy jest dokumentacja w tym temacie, czy jest zrobiona i tak dalej.
Dobrze, ja tylko ubezpieczam, że na ten rok przypada się.
Dopowiem, że dwie umowy są podpisane na projektowanie jednego i drugiego chodnika, więc tak Państwo będziecie głosować, który, bo Państwo będziecie głosować porozumienie z powiatem tarnowskim i Państwo będziecie głosować zabezpieczenie środków. Dokumentacja jest podpisana na jeden i na drugi, który jest ujęty w budżecie, natomiast już to jest Państwa decyzja.
Ja mam jeszcze pytanie. To jeżeli się uda w tym roku w Ołpinach i w Szerzynach, to jeżeli w następnej jest kolej Czerny, tak?
Panie Wiceprzewodniczący, ale Państwo dysponujecie większością. To Wy zdecydujecie, gdzie jest następny.
Bo Szerzyny mają jeszcze drogę do góry, tylko na Swoszowej.
Wie pan, ile my mamy do góry drog?
Zabezpieczyliście 70 tysięcy.
Każde sołectwo ma drogę do góry, gwarantuję ci.
Powiatowy.
Drodzy Państwo,
Dobrze, dobra, to tak jest.
myślę, że powinniśmy patrzeć też jakiś porządek, niezależnie od Państwa oceny w tamtej kadencji był, że w każdym roku jedna gmina, nie było jakichś tam większych sporów. Myślę, że jak to będzie szło i Państwo tak zdecydujecie podobną kolejnością, chociaż Swoszowa Niejako awansem część tego chodnika uzyskała. No to nie ma najmniejszego problemu, żeby sukcesywnie to robić. Natomiast tak jak Państwo zdecydowaliście, żeby przygotować dwie dokumentacje i taka była wola Rady, te umowy zostały podpisane na wykonanie jednego i drugiego projektu. Tak przez tą samą firmę, bo to była najtańsza oferta.
Jeszcze zapytam, bo wiem, że został przetarg rozstrzygnięty odnośnie przystanku w Łupinach, więc kiedy będą zaczęte prace? Czy nie przetarg, przepraszam, jakieś tam...
Nie, to było zapytanie ofertowe w drodze przetargowej.
Tak.
Ja w dniu jutrzejszym, bo dziś jest przegłosowany budżet, podpiszę umowę.
Ale dziś mamy
Termin realizacji, nie pamiętam, pan kierownik Angieczoła.
3 miesiące od podpisania umowy.
3 miesiące od podpisania umowy. W dniu jutrzejszym podpiszę umowę na modernizację przystanku.
Dobrze, dziękuję. Jeszcze mam takie pytanie, bo miałem to pytać przy wieloletnim, zapomniałem. Ile w ogóle dokumentacje są ważne? Bo tutaj weszły nowe zadania w wieloletniej prognozie, więc
Nie ma ważności dokumentacji, jest ważność pozwolenia na budowę. Natomiast dokumentacja, chyba że zmienią się przepisy dotyczące technicznej strony projektowania. Natomiast dokumentacja nie ma jako tako braku ważności. Trzeba aktualizować kosztorysy, trzeba aktualizować przedmiary, bo te ceny się zmieniają. Natomiast sama dokumentacja w rozwiązaniu technicznym nie ma ograniczeń czasowych. Pozwolenie na budowę tak.
Dziękuję.
Ja mam pytanie. Chciałem jedną rzecz wyjaśnić, bo nie lubię dziadostwa i bałaganu. Jak Państwo doskonale wiecie, dwie sesje do tyłu procedowaliśmy nad wyróżnieniem naszych mieszkańców, między innymi pana wójta Kmiecika i pana Biernackiego. I było głosowanie. Ja zostałem oskarżony, że mówię głupoty, opowiadam. Wszyscyśmy byli za. Ja bym prosił pana Mariusza, żeby przeczytać protokół głosowania i wyjaśnimy tę sprawę.
Nie wszyscy byli za, bo ja się wstrzymałem.
No ale wyjaśnimy.
Więc to bym, nie wiem, tam jeżeli z Czernej chodzi, to oni tolerowali, że byli za.
Tutaj, wchodząc tutaj w zdanie panu radnemu Furmanowi, pan powiedział tutaj, że pan Poliwka był przeciw, o ile się nie mylę.
Nie, że się wstrzymał.
Że się wstrzymał, tak, że się wstrzymał.
Tak.
No.
No to proszę przeczytać, jeżeli można.
Bardzo proszę.
Więc głosowanie dotyczy projektu uchwały w sprawie nadania tytułu Zasłużony dla gminy Szerzyny pan Władysław Biernacki. Komisja rewizyjna, głosy za: Kołek Tadeusz, Poliwka Kazimierz, Pancerz Elżbieta, Klisiewicz Roman. 4 głosy za, głosów przeciw nie było. Głosy wstrzymujące: Gogłola Bartłomiej, 1 głos wstrzymujący. Komisja Rozwoju Gospodarczego i Rolnictwa, głosy za: Ciembor Andrzej, Pyzik Tadeusz, Furman Cyprian, Burski Piotr.
Głosy przeciw brak. Głosy wstrzymujące Mitoraj Michał, jeden głos wstrzymujący. Komisja Edukacji, Kultury, Sportu i Turystyki. Głosy za Pancerz Elżbieta, Górski Piotr, Polywka Kazimierz, 3 głosy za. Głosy przeciw brak. Głosy wstrzymujące Mitoraj Michał, jeden głos wstrzymujący. Nie głosował nieobecny radny pan Wojciech Wibród. Komisja Finansowo-Budżetowa. Głosy za Duda Paweł, Bąk Sylwester, Mikoc Anna, 3 głosy za. Głosy przeciw brak. Głosy wstrzymujące Gogola Bartłomiej, Sroka Mariusz, 2 głosy wstrzymujące. I Komisja Zdrowia i Polityki Społecznej. Głosy za Ciombor Andrzej, Klisiewicz Roman, Mikoc Anna, Furman Cyprian. 4 głosy za. Głosów przeciw brak. Głosy wstrzymujące brak.
Panie radny?
To już ma pan jasność teraz.
Tak?
To proszę pamiętać sobie, kto był za.
Ja nie, ale nie głosowaliście za, tylko się wstrzymali.
<laughs> A pan jest głuchy?
Tak.
Proszę jeszcze raz przeczytać panu Furmanowi, bo widzę tu jakieś problemy ze słuchem.
Doczytaj jeszcze raz.
To
Proszę sobie zapisać.
Proszę jeszcze raz doczytać. Dosyć tego.
Ja już wystarczy. Dziękuję.
Także słyszał pan dokładnie, czy nie, czy jeszcze raz?
Tak, słyszałem.
Aha, dobrze.
Tak, jesteśmy przeciw.
Panowie, to nie ma znaczenia.
Dziękuję.
Nie ma dziadostwa.
Tak.
Nie ma dziadostwa.
Ja jeszcze tutaj odczytam pismo, które wpłynęło, zaproszenie na czwartą Spartakiadę samorządową, jak i bliższe informacje tutaj w biurze Rady. Jeśli jeszcze nie jest. Proszę tutaj jeszcze.
Ja mam pytanie do pana wójta odnośnie prac związanych z drogą w Nagórzu.